Proszę powiedzieć wszystkim, co teraz robisz? Co zrobiłeś właśnie?
Kochani, już wam wszystko mówię.
Tak.
Mm.
Wytłumacz się. No. Tak.
Zjadłem sobie metkę cebulową. Bardzo dobra. Ta metka cebulowa z tego
Bardzo dobra? Z ne-, y, tam gdzie netto jest.
z tego netto.
Nie netto, nie w netto, tylko w mięsnym na terenie netto.
Tam mm. Mhm. Metka, metka cebulowa z Zielińscy.
Byliśmy w netto właśnie.
Bo chodziła za mną.
Chodziła za Arturem.
Mhm. Bo nie miałem, powiem wam, chleba.
No i musieliśmy jechać do netto.
A nie miałem, nie miałem z czym zjeść.
I kupiliśmy tak, po pierwsze taki chleb, już Artur, widzicie, zjadł tutaj z tą metką właśnie.
Mhm.
Dobry chlebek?
Dobry.
Wygląda bardzo ładnie i pachnie też.
Dawaj jeszcze raz ci, jeszcze ci ukroję ci też.
Ukroisz mi?
Mhm.
No i kupiliśmy jeszcze parę rzeczy, ale nie dużo. Wszystko wam pokażę.
Bez pośpiechu, kochani.
Wszystko bez pośpiechu, na spokojnie.
Proszę, myszko.
Już.
Tak to wygląda.
Pani, pani ci takie pokroiła?
Mm. Mhm.
Bo byliśmy też w tym mięsnym, po tą mielonkę.
Jak to wygląda. Mm. A jak to smakuje. Ojej. Ja na, to takie, to mi podpada pod taką świnną tuszonkę. Tak jak to w wojsku kiedyś mówili. Dawno, dawno.
Ale jak to się nazywa? Chleb bardzo pyszny.
Chleb pyszny, pychota.
Mhm, mhm.
Powiem, że to, powiem wam, że to netto poszło tak w górę. Ja jestem zdumiony.
A ten chlebek był ostatni. I drugi jeszcze kupiliśmy też ostatni. Taki. Też ostatni.
Ty zaraz chleba nie będzie.
No, tej godzinie wygnieciemy.
Jak, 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 jak my dotrwamy do niedzieli, do poniedziałku?
Mm. No jeszcze jest przecież jeden chleb.
No ale w takim tempie to my na, na tym, na, na tym holu tu to zjemy.
<laughs>
Dobra.
Rudy.
To jest nie do wiary, patrz już. Pół chleba nie ma.
No bo co to za chleb taki malutki?
Nie mogę się powstrzymać. Takie pyszne. A panie z mięsnego mówią, o ale też to lubimy bardzo. Dzisiaj powiem wam, w ogóle pośmialiśmy się z tymi paniami.
Rudy i czarny mówi też dobre. Znaczy ty się pośmiałeś, bo ja stałam dalej.
Mhm, mhm. Pozdrowiły myszkę panie.
Pani pyta Artura, bo ja miałam z netto siatki i, i stanęłam sobie dalej. Artur poszedł tam na ten mięsny, na ten y, stragan.
Mhm.
I ja słyszę w pewnym momencie: E, ten głos Artura, że tam jest żona, tam jest żona. A ta pani tak <laughs> z, z tej lady, gdzie? A ja kiwam, że tutaj. I się okazało, że panie pamiętały mnie i się pytały, gdzie pani małżonka? Tak? Gdzie pani żona?
Mm. I pani żona.
Hmm.
Ja pozdrawiam z tego miejsca panie z mięsnego, bardzo miłe panie. Kulturka pełna, powiem wam.
Ja też pozdrawiam.
Od razu mówią, a to ten, a to pan. Mm, te, te grube kawałki. Od razu.
E, jak to się mówi? E, punkt rozpoznawczy, tak? Czy jak to się mówi? No bo zap- zapamiętały, jeden raz byliśmy, a zapamiętały panie, że to my od tego, od tych grubych plasterków.
Mm. Mm. Może charakterystyczne mm, jest to, że właśnie te plasterki grube, a może to, że my to coś nie wiem, może.
To chyba te grube plasterki, chyba nikt nie bierze po centymetrze plasterków. Dobra, i pokazujemy. Pierwszą rzecz, jaką chcę wam pokazać, <laughs> to dorwałam taką zabawkę.
Mm.
Moja siostra dla swoich kotków ma taką, ma takie dwie, jedna jest mniejsza, druga większa. I no, że kosztowała szesnaście złotych, no to mówię, nie majątek. A zobaczymy, może będzie, nie? Może dla nich będzie frajda. No wiecie, ja tu zawsze muszę coś po prostu gdzieś tam na bok skręcić. Że niby są piłeczki i jak to się otwiera. Zaraz zobaczymy. O tak. Chyba i tak.
Mhm.
O, zaraz zobaczymy reakcję. O. Oj, to już techniczne sprawy.
<clears throat> To dobra, niech się synowie jeszcze pobawią trochę.
Ale, ale czekaj, bo chciałam złożyć. Pomożesz? Nie chciałabym połamać. Chyba nie, chyba nie tak. No dobra, to nie wkładam na razie. O, ale zobaczcie, jakie fajne trzy piłeczki. Fajne, szesnaście złotych. Ja takie nawet na AliExpress oglądałam, ale drożej wychodziły, ale są różne wielkości.
Coś czuję, że będziesz ganiać po następną zabawkę.
Patrz, jakie czarne gały dostał.
Mhm.
Tu są gwiazdki, tu są rybki narysowane, tu są łapki kotów. A tu są dwie piłki, a gdzie jest ta... A, aha, tu jest ta trzecia.
Wszystko jest, powiem wam, pyszota.
Ale ciekawe, a szkoda, że tu... Ale nie wiem dlaczego. A może można to tu? Nie, nie można.
Dobra, mniejsza z tym, fajne.
Mysza i technika.
Mm, no mysza i technika się trochę gubi. Dobra, to...
Mysza i technika.
A, a. No i co narobiłeś? Może żebyś nie połamał.
Czekaj, to, to ma swój jakiś...
Gdzie to powinno być?
Czekaj, to trzeba na stół, na, na, na płaskie.
Nie no.
Dobra, teraz nie będziemy, bo teraz jest...
To później. Teraz wam pokażemy zakupy, tak?
Tak.
Tada!
Mm.
Tada! Serki jeszcze mamy z poprzednich zakupów.
Mm.
I jedziemy. Dwie puszki, bo się skończyła mokra karma. Parówki wzięłam.
Bo myślę, że się też karma skończyła.
Morliny, bo mi się też karma <laughs> skończyła.
Kochani, popatrzcie, nowa koszulka. Znaczy stara, ale...
Stara, ale nowa.
Widzicie.
Ja mam taką czerwoną po Arturze. Takie sobie wzięłam cukierki, jakoś mnie naszło na cukierki, a w ogóle to frutelle zjadłam w samochodzie, całą y, zjadłam, bo nie mogłam się powstrzymać. Przy kasie kupiłam.
Wiecie, jak mysza opędzlowała? To on wkrótce...
Oj, no nie lepiej niż ty ten, te wędliny teraz.
Te... Ale to będę nie powiem wam, on to jest pyszota.
Pyszota. Nie tłuc się. Słuchajcie, i nie było tych wafelków z kremem, wszystkie były wykupione.
Jeszcze raz przyłapię kogoś z was.
Już powiedzieliśmy, że są mega pyszne i już wykupione.
Jeszcze raz przyłapię.
Ciacha, te pyszne, z czekoladą. Czekoladowe. Dwie paczki. No szkoda, bo te wafle tak nam zasmakowały. E, kupiliśmy taki, taki smakołyk e, puriny, bo jedziemy e, do siostry i do szwagra i oni mają pieska nowego, e, się nazywa Figa i jest owczarkiem niemieckim, ma chyba cztery miesiące z tego co wiem. I właśnie ją wzięli do domku, więc e, no musimy się jakoś podchlebić, nie?
Mm.
No.
No mysza się musi podkreślić.
No koniecznie. Bo wiecie, nie? E, psy to też są łakomczuchy. Taką czekoladę wzięłam z karmelem.
Mm. Bo Figa do mnie dzwoniła i się skarżyła już.
Tak?
Tak. Gdzie ta Coca-Cola jest?
Nie wiem. Tu stoi.
Ale tam ta stara.
Ja nie wiem. Tu była. A nie to nie wypiłeś?
Nie wiem, chciałem się napić i nie ma.
Nie ma Coca-Coli.
Co to w ogóle jest? A, tu jest na stole, dobra.
Mm.
Specjalnie ją na stole położyłaś.
Mhm.
Hmm, nic specjalnego. Wzięłam sobie jeszcze takie landrynki. Słuchajcie, i często jest tak, że jak są landrynki, to nie ma białych, a tu są białe. Jak byłam dzieckiem, to zawsze dziadkowi wyjadałam. Miał zawsze przy łóżku takie landrynki w miseczce i jak spał, to ja się zakradałam i ja mu wyjadałam i ciągle tylko białe zabierałam, bo białe mi najbardziej smakują. I mój tata...
Bo nie były smaku, nie mają smaku żadnego takiego owocowego.
Mm-mm, pyszne są. Ym, I potem jak mój tata, mój tata też, też czasami sobie kupuje takie landrynki, to też zawsze białe wyjadałam, ale często były bez białych. No a jak już, ma, a jak już landrynki, to stwierdziłam, że jeszcze takie fajne malinki są do plany.
Myszko, a, próbowa, a próbowałaś kiedyś y, wypić y, albo wyssać y, y, ten środek z, z kukułek?
Nie, ja nie lubię kukułek w ogóle. A ty tak? No to chyba się nie da.
Nie, no myślałem, myślałem, że tylko... <laughs>
Misiu, ja nie lubię kukułek, wiesz?
Żartuję, no.
Sobie nie żartuj. I jeszcze Artur wziął dwie paczki tych ciastek. One też są obłędne, ale tamte są chyba jednak smaczniejsze. No. No i tyle kupiliśmy, nic więcej nie kupiliśmy.
Ale zaraz, zaraz.
A tu Artur jeszcze no w tym mięsnym to wiecie.
Patrzcie. O, piękne to jest, to jest, to jest.
Zobaczcie ile w ogóle, a ile już zjadł.
A jeszcze co metka cebulowa. To jest przyjemność sama z jedzenia, powiem wam.
Jeszcze masz metkę cebulową.
Ja chciałbym,
Gdyby takie coś Arturowi cały czas dawać, to on nie musi mieć w ogóle obiadu.
ja bym chciał, żeby ta chwila trwała wiecznie. A jeszcze pod to jakiś taki, wiecie, bimberek, yy, coś, ale taki jakiś...
Muszę iść dać kotom.
I teraz nie znam nikogo.
To są te malinowe.
Kiedyś może i by jeszcze ktoś się znalazł yy, do bimbru, kto by miał bimber.
Mm.
A teraz no... Teraz już no, nie, nie znam nikogo, ani kto bimber robi, ani nikt.
Patrz, się tłuką.
Znaczy nie znam, no.
Chodź, zmontujemy im zabawkę.
A kochani, jeszcze wam coś powiem, bo wcześniej jechaliśmy i wcześniej e, myszka e, rozmawiała ze mną o, o tym e, rosole.
W rosole.
To ja do tego wtedy, co nie wiedziałem, co wam, jak to się nazywa, ja to dodałem. Tak troszeczkę e, wziąłem na łyżkę, znaczy powiem wam, no tak za dużo, no to też nie wziąłem, no tak trochę wziąłem pół łyżki takiej dużej. To jest ostre. Powiem wam, naprawdę to jest ostre. Ja tutaj sobie korzystałem, wcześniej miałem też takie. Ja ogólnie lubię ostre rzeczy, nie? No, z tymi ostrymi to muszę uważać, bo Tu, na twarzy mi się. Za dużo ostrego i... Ale nie, powiem wam, no to jest, to jest, to jest dla mnie, to jest tak jak słodkie.
Haha, zrobiłam. I co? Techniki trochę i co?
To jest tak jak dla mnie, tak jak słodkie. Wiecie? Takie e, ostre. To jest... Mm, inaczej smakuje potrawa. E, no, wiadomo, nie?
Zaraz damy kotom i pokażemy reakcję wam pierwszą.
Komu?
Synom. Synom pokażemy wam reakcję. Także kończymy haul i przechodzimy do,
Podziemia.
do kotów, do synów.
Widzę, że szkoła online przyjechała do nich.
Tak.
Oni mają też zajęcia.
Przedszkole online. A Rudy patrzy yy, z kanapy. No czarny mówi, co to jest teraz?
Coś czuję, że będziesz ganiać zaraz do sklepu.
Po drugą.
No. No i do czego to służy? Oj, mamo, mamo.
A to się bardziej spodziewałam, że Rudy będzie bardziej chętny.
No, czarny tylko to zobaczył. On już wiedział, co to jest. Jakie jest przeznaczenie tego.
No.
On mówi, stara, ruszaj się.
Gdzie on tam tą łapę wkłada?
No co, to jego, tak? To jego sprawa, gdzie on to wkłada.
<laughs> Jak fajnie. Ale fajnie, że się bawi, nie?
Od razu widać, że wiesz, jakiś inteligentny kot.
No.
Czytać nie umie, yy, liczyć nie umie, no ale bawić się chociaż umie.
To chociaż bawić się. No jak tu zrobić, żeby ta niebieska wyszła, no? No jak? Ja ją tu zaraz.
Czarny mówi, to moje.